Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Jerzy Płókarz, prezes Krajowego Sztabu Ratownictwa Społecznej Sieci Ratunkowej.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, przycisk życia to innowacyjne rozwiązanie, które umożliwia natychmiastowe wezwanie pomocy. W jakich sytuacjach?
W różnych, przede wszystkim w sytuacjach, kiedy człowiek nie jest w stanie zadzwonić i powiedzieć, co i komu się dzieje. No, dostaje na przykład zawału serca, ataku astmy, dusi się, bądź jest napadnięty i agresor uniemożliwia mu zadzwonienie i wezwanie pomocy. Wówczas poprzez uruchomienie przycisku sieci życia może wysłać natychmiastowy sygnał wezwania pomocy, nie musi nic mówić, ponieważ nasz system automatycznie rozpoznaje, kto wysłał sygnał taki wezwania pomocy.
Czyli można powiedzieć, że dzięki przyciskowi życia osoby samotnie żyjące, chore na przykład na serce, starsze czy niepełnosprawne mogą być skutecznie chronione w sytuacjach kryzysowych.
Tak, jak najbardziej. Ale nie tylko jest to komfort taki dla tych osób, a bowiem również dla ich bliskich. Nie sposób jest dzwonić i pytać babciu, czy wszystko w porządku, mateńko, czy tato, czy wszystko ok, bo człowiek musi pracować, a gdzieś tam z tyłu głowy no jest to taka obawa, czy tam nie doszło do jakiejś tragedii. A mając świadomość, że babcia czy ten dziadek w razie czego ma możliwość, nawet w sytuacji, kiedy nie będzie w stanie wykrztusić słowa, jednak uruchomić sygnał wezwania pomocy, no zapewnia taki dodatkowy spokój, komfort.
W sytuacji zagrożenia wystarczy wcisnąć przycisk, a system automatycznie wysyła sygnał do odpowiednich służb. Jak to działa, proszę powiedzieć?
Działa to w ten sposób, że jest zdefiniowany rodzaj sygnału w momencie zapisania kogoś do sieci. W tym momencie definiujemy rodzaj sygnału. Więc my, otrzymując ten sygnał, wiemy, czy wzywa policję do napadu, czy ktoś wzywa pomoc pogotowia ratunkowego do bezpośredniego nagłego zagrożenia życia w wyniku jakiejś jednostki chorobowej. Co istotne, te nasze działania są bezpłatne, bo my jesteśmy organizacją społeczną, Krajowy Sztab Ratownictwa Społecznej Sieci Ratunkowej jest społeczną organizacją działającą na zasadach czysto non-profit. My się utrzymujemy ze składek członkowskich i te składki są dowolne i dobrowolne. Co to znaczy? No to znaczy, że ktoś, jeżeli chce z własnej woli jakąś drobną kwotą składek wesprzeć nasze działania, to jest nam miło. Ale jeżeli ktoś wpisuje 0 złotych, bo są przecież osoby, dla których no kilkadziesiąt złotych to nie są żadne pieniążki wielkie, ale są osoby, dla których 5 złotych to jest dzienna stawka wyżywienia. Więc żeby takie osoby również czuły się komfortowo, nie musiały prosić o zwolnienie ze składek i tak dalej, to mają prawo wpisać 0 złotych i też taką osobę przyjmujemy i też udzielamy pomocy.
Powiedział pan, że korzystanie z przycisku jest bezpłatne, ale czy dostępne dla wszystkich mieszkańców, niezależnie od wieku?
Tak, oczywiście. Jest to dostępne dla wszystkich osób, zarówno młodych jeszcze w wieku, prawda, <laughs> produkcyjnym, jak mówiąc kolokwialnie, jak i dla seniorów, a może nawet zwłaszcza dla seniorów, ale również i młode kobiety, które pracują, a które boją się być w określonych sytuacjach napadnięte, boją się spotkać z agresją, również korzystają z przycisku sieci życia.
Czy taki przycisk można zaprogramować na telefonie komórkowym, a jeżeli się nie ma, to na stacjonarnym?
Tak, można, w każdym telefonie komórkowym jest ta funkcja, nie trzeba nic kupować, nie trzeba nic instalować, wręcz nie zalecamy żadnych tam aplikacji, które przecież nie są autoryzowane przez producenta danego telefonu, a w każdym razie w każdym telefonie można zainstalować taki przycisk, właściwie nie trzeba instalować, tylko trzeba go ustawić. Taki przycisk sieci życia służący do wezwania pomocy w telefonach stacjonarnych również, w tych telefonach stacjonarnych, gdzie jest tak zwany przycisk szybkiego wybierania. W większości telefonów współczesnych ta funkcja jest, więc można również i w telefonie stacjonarnym.
Można powiedzieć, że jest to bardzo prosty, skuteczny i tani sposób, żeby uratować życie.
Tak, dokładnie. A co więcej, jest to dla seniora, dla babci, dziadka, dla starszych rodziców, jest to doskonały prezent, w dodatku bezpłatny, bo nie ma nic cenniejszego niż bezpieczeństwo, niż ratunek w sytuacji zagrożenia życia czy zdrowia.
To proszę powiedzieć, jak można taki przycisk zdobyć?
Nie trzeba kupować. Tu powiedzieliśmy jasno, że można zainstalować w każdym telefonie, nie trzeba nic kupować, nie trzeba nic instalować. I tu wystarczy się zgłosić do nas pod łódzki numer telefonu 42 637 04 74, 42 637 04 74. Ja ten numer powtórzę na końcu audycji, żeby zwłaszcza starsze osoby mogły przygotować sobie kartkę i długopis, aby spokojnie zapisać ten numer telefonu. Oczywiście wracając do pytania pani redaktor, można zakupić różne urządzenia, z tym, że tutaj radzimy uważać, bowiem no niestety na rynku pojawiają się różne chińskie gadżety, jakieś zegarki, opaski, które no w naszej ocenie niestety w olbrzymiej większości absolutnie nie nadają się do celów ratunkowych i No, oceniamy to jako wyrzucenie pieniędzy w błoto. Natomiast można skorzystać z naszej oczywiście bezpłatnej porady, ponieważ organizacja Sztab Ratownictwa nie prowadzi sprzedaży żadnego sprzętu, bowiem uważamy, że jakikolwiek handel prędzej czy później wypaczyłby społeczny charakter naszej organizacji. Natomiast mając to kilkudziesięcioletnie doświadczenie w prowadzeniu tego systemu, w obsłudze sygnałów pochodzących z różnych urządzeń, można uzyskać u nas oczywiście bezpłatnie taką konsultację, jaki sprzęt ewentualnie można kupić dodatkowo, jeżeli ktoś odczuwa taką potrzebę, tak aby nie wyrzucać pieniędzy w błoto z jednej strony, ale z drugiej strony, żeby on zdawał egzamin, w razie czego był skuteczny.
A gdyby ktoś chciał mieć pilot, bo pilot może mieć na przykład dwa przyciski, tylko dwa przyciski i jeden jest przypisany, żeby uratować życie, a drugi przypisany, gdyby ktoś napadł, czyli w sytuacji też zagrożenia życia, ale trochę innej, bo inna służba wtedy przyjeżdża. Jak to się odbywa?
Nie, absolutnie nie wolno stosować rozwiązania, gdzie w jednym urządzeniu będą dwa przyciski mające różne znaczenie. Bowiem jak jesteśmy przytomni, widzimy, co robimy, to spokojnie możemy wybrać, czy przycisk pogotowia ratunkowego, czy przycisk wezwania policji. Ale osoba, która zasłabnie, jest półprzytomna, jeżeli pomyli przyciski i zamiast pogotowia uruchomi wezwanie policji, no może to mieć tragiczne skutki, bo opóźnienie może być na tyle istotne, że nie udaje się uratować. Jeżeli ktoś chce stosować właśnie taki breloczek czy pilota do wzywania pomocy, to dany pilot, dane urządzenie musi mieć jedno konkretne przeznaczenie. Można mieć drugiego pilota, na przykład innego koloru, trochę innego kształtu, tak żeby on wyraźnie się odróżniał od tamtego i może służyć już do wezwania w innym przypadku. Ale dane urządzenie, dany przycisk, jeden rodzaj zdarzenia niedopuszczalny jest. No właśnie, między innymi takie opaski na ręce sprzedają niektórzy handlowcy, gdzie są dwa przyciski. Jeden służy tam do jakichś różnych innych celów, a drugi do wezwania pomocy. No nie mamy gwarancji, że starsza osoba w sytuacji zasłabnięcia albo nawet młoda osoba, która gdzieś tam <clears throat> będzie w kieszeni naciskała przycisk w sytuacji, kiedy spotyka się z agresją, no, że tych przycisków nie pomyli. Nie, nie wolno czegoś takiego stosować. Natomiast są oczywiście rozwiązania, gdzie można mieć mały breloczek, ale z jednym przyciskiem, a jeżeli ma dwa przyciski, to obydwa przyciski służą w tym samym celu. Czyli obojętnie, który przycisk wtedy ta osoba przyciśnie, skutecznie wezwie taką pomoc, o jaką jej chodzi.
Za parę dni święta wybieramy prezenty. Myślę, że ten przycisk życia byłby świetnym prezentem, tym bardziej, że tani, a jeszcze ratujący życie.
Tak, no przede wszystkim bezpłatny wręcz. A tu bardzo nam na tym zależy i tu jesteśmy wdzięczni właśnie Radiu Parada i Państwu tutaj, redaktorom, za propagowanie tej idei, bo zawsze mamy takie wyrzuty sumienia, jak słyszymy, że gdzieś znaleziono starszą osobę skrajnie wykończoną, leżącą w kuchni na podłodze albo wręcz już martwą, bo przez kilka dni nie pokazywała się i sąsiedzi po kilku dniach zareagowali, co się z nią dzieje, to zawsze mamy te wyrzuty sumienia, czy można było zrobić coś więcej, żeby dotrzeć z informacją, może by do tej tragedii nie doszło. Stąd też taka serdeczna prośba i apel również właśnie do słuchaczy Radia Parada o informowanie swoich przyjaciół, znajomych, krewnych, że taka możliwość istnieje, a jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże, warto mieć, zwłaszcza że jest to bezkosztowe praktycznie i warto mieć taki przycisk na wszelki wypadek. Przycisk się często ma przez ileś lat tylko po to, aby w tej konkretnej sytuacji wystąpienia takiego bezpośredniego, nagłego zagrożenia życia, żeby był pod ręką i żeby można go było użyć.
W takim przycisku, jeżeli to nie jest telefon komórkowy, pewnie trzeba zmieniać baterię.
Tak, baterię się zmienia przeważnie raz na 2 lata, jeżeli jest to urządzenie, które spełnia wymogi tutaj sieci życia, to taką baterię wymienia się raz na 2 lata. Niektórzy asekuracyjnie raz do roku wymieniają. W każdym bądź razie odradzamy urządzenia typu opaski chińskie, które trzeba ładować początkowo co kilka dni, później już codziennie.
A baterii tam nawet nie przewidziano, żeby wymieniać. Jest jakieś takie prymitywne ogniwo. Chińczycy traktują to po prostu, że jest to tanie urządzenie, bo te urządzenia można kupić za około tam $20, a jeszcze znacznie taniej, jak się kupuje większą ilość sztuk, więc oni uważają, że po prostu traci właściwości to ogniwo zasilające to urządzenie do wyrzucenia za 10 czy $20 trzeba kupić drugie. No, a co gorsze, spotykamy się z tym, że proponuje się tutaj, zwłaszcza seniorom, te urządzenia po, nie wiem, tam 600, 700, ja już widziałem nawet i po 1000 złotych. No, w naszej ocenie jest to nabieranie seniorów, takie wręcz bym to określił jako oszustwo, bo to jest niegodziwy zysk w sytuacji, kiedy to urządzenie na stronach z elektroniką kosztuje $20, czyli niecałe 80 złotych, a ktoś je sprzedaje za 600, 700 czy 1000. No, tak nie powinno być.
Proszę przypomnieć numer telefonu.
Bardzo proszę. Jest to łódzki numer telefonu 42 637 04 74. Powtórzę ten numer 42 637 04 74. Lub można też skontaktować się z nami przez stronę internetową ratownictwo.org. A i jak znam życie, również przez stronę Radia Parada na Facebooku.
Tak, na Facebooku umieścimy te wszystkie dane. Jak nie zdążyliście zapisać, tam będzie umieszczony numer telefonu. Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Jerzy Płókarz, prezes Krajowego Sztabu Ratownictwa Społecznej Sieci Ratunkowej.
Dziękuję pani redaktor i dziękuję państwu za uwagę.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.